Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie trochę nietypowy, bo przyjrzymy się zupełnie nowemu blockchainowi, może następcy Solany, jak to niektórzy mówią. I chodzi tutaj o blockchain SUI. Nagrywam w sumie odcinek po odcinku, co też jest nietypowe dla mnie, 26 sierpnia. No w sumie już pierwsza w nocy prawie, no ale to jest nieważne, nagrywamy odcinek. Standardowo, jeżeli odcinek się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was do opisu. W opisie macie link do giełdy ByBit, bardzo dobra giełda na start, bez KYC i da się dostać bonus do 4000 dolarów. Największa giełda Binance oraz dołączcie do mojej społeczności Discorda, grupy z ogłoszeniami oraz mojego Twittera. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę. No, jak Was film zaciekawi, a mam nadzieję, że Was zaciekawi tym, co Wam przedstawię. I już tutaj zaczynając, nie jest to jakby jeszcze nic popularnego, w sensie jeszcze dużo się o tym nie mówi, a prawdopodobnie będzie. I uważam, że warto zwrócić uwagę. Nie jest to też żaden film sponsorowany, żeby nie było. Po prostu sam znalazłem sam. Szukałem na YouTubie, dużo mówiliśmy ostatnio w Polsce o Aptosie. Prawie każdy Polak nagrał o Aptosie, a razem z Aptosem za granicą wypromował się taki sam blockchain jak SUI. Jakby to są trochę dwa konkurencyjne blockchainy, chyba z tego co wiem pisane w tym samym języku programowania, bo tutaj jest troszeczkę inny język programowania niż na standardowym Ethereum lub na Kosmosie lub na Terze, który był, jakby no ten język się troszeczkę różni, a różni się też na przykład od Solany, ale no te blockchainy są porównywane do Solany. No i właśnie tutaj SUI jest takim trochę konkurentem blockchaina Aptos, który również jeszcze nie wyszedł. No i to wszystko działa jeszcze na testnetach, czyli dopiero sobie testujemy. Więc po tak trochę długim wstępie myślę, że możemy przejść. SUI by Mysten Labs. Projekt obecnie na Twitterze Mysten Labs sobie musicie znaleźć 53 tysiące followersów, także mają już trochę tu tych followersów. Z osób, które no ja obserwuję, no to widzę, że parę ogarniętych ludzi i powiedzmy osoby, które znają się na rynku. Też staram się tylko obserwować same osoby, które <laughs> znają się na rynku, no ale wiecie jak zawsze jak to jest. Ale na przykład sam z FTX-a obserwuję SUI blockchain, zresztą jest ich inwestorem, ByBit ich obserwuje, także myślę, że tutaj że jest to coś nowego, coś ciekawego. Chris z Crypto.com, myślę, że tego już nie muszę mówić, jakby samo to w pewien sposób świadczy, że pomimo pewnie wam to dużo nie mówi i szczerze dzisiaj rano jak wstawałem też mi to praktycznie nic nie mówiło, raz tylko się ta nazwa mi obiła o moją głowę, no to teraz już mi i wam <laughs> powie coś więcej. I tak, jak wpisywałem sobie SUI blockchain, generalnie jest parę filmów, DApp University, tutaj jakiś kanał, który się zajmuje stricte airdropami, Get That Crypto, Crypto Banter, to jest powiedzmy większy youtuber.
No i generalnie na tym się kończą, są tu jakieś poszczególne filmy po 90 wyświetleń. No, dwa duże kanały powiedziały o tym, także jest to fajne, ale jeszcze jest to w kuluarach cicho. W Polsce myślę, że mogę powiedzieć, oczywiście bez żadnej <laughs> nagrody za to nie chcę, ale o SUI jeszcze nikt chyba z tego, co widzę, w Polsce nie mówił. Tutaj jakiś airdrop alert daily, ale w Polsce wydaje mi się, że będę pierwszy, ale dobra, to jest nieważne. No i zobaczyłem sobie kawałek film Crypto Bantera. No i tu generalnie opowiada o SUI, że to nowy blockchain i tak dalej. Trochę to wyjaśnia, my sobie to zaraz wyjaśnimy. Poruszył tutaj też rzecz, że właśnie FTX jest inwestorem w SUI. No, pokaż mi to, co pokazałeś, bo będę gołosłownym. Ale tutaj właśnie nie umiem <laughs> tego teraz znaleźć jak na złość. Ale właśnie o, tutaj taki tweet, jego zresztą, że właśnie FTX jest jednym z inwestorów i oni chyba z tego, co wyczytałem, wsadzili ponad 160 milionów dolarów w SUI blockchain. Także jeżeli to jest prawda, no a z tego widzimy, dużo rzeczy na to wskazuje, no to jest to na pewno fajną rzeczą, że po prostu, no, że fajną rzeczą. No po prostu świadczy o tym, że blockchain może być rzeczywiście przyszłościowy i rzeczywiście zrobi szum na naszej scenie. Z góry mówię, nie wiem, nie da się kupić ich tokenów w żadnych presale'ach i tak dalej, no raczej na to nie ma opcji w tym momencie, ale warto się przyglądać, warto robić moim zdaniem testnety, do których sobie zaraz przejdziemy. Tutaj mamy SUI Team. Generalnie bardzo dużo osób, przejrzałem sobie tutaj te osoby tak plus minus na szybko. No to tutaj CEO generalnie tam jakieś sukcesy osiągnął w życiu. Pracował w Apple'u na dość wysokim stanowisku dyrektora. Tutaj dalej myślę, że możemy lecieć. W Facebooku pracowali, wiele tutaj VC powiedzmy lub takich stricte związanych z krypto. Także no team mają dość spory, tak? Nie będziemy każdego poszczególnie jakby patrzeć, bo w sumie to i tak nic nie zmienia. Moja ciekawość tego blockchaina jest jak najbardziej wielka, tak mogę to powiedzieć, no niech będzie. No i jak wejdziemy sobie na sui.io, tutaj sobie podmienię stronę, no to mamy zwykłą stronę, generalnie dużo tutaj nie ma. Informacje po prostu, że tutaj stay safe, że lepszy blockchain, lepsza komunikacja. Mamy white paper, który jest tak napisany, że ciężko go przeczytać, za przeproszeniem. W sensie on jest w ogóle w GitHubie i to wiecie, takie jeszcze. No jeszcze ulica do tego za bardzo nie zajrzała, dzięki temu no może to nam dać dobrze zarobić. No i oczywiście teraz jest DevNet wersja, czyli możemy sobie po prostu robić to na testnecie. Także tyle o jakby samym blockchainie, no po prostu taka konkurencyjna Solana, wiecie, nie będę wam tutaj technicznych rzeczy, bo szczerze sam ich nie rozumiem, a to nie, myślę, że to nie jest najważniejsze.
Żeby zacząć z tym blockchainem SUI Wallet, SUI Blockchain, trzeba pobrać sobie przeglądarkę, nie przeglądarkę, tylko rozszerzenie SUI Wallet. Ja Wam zostawię link w opisie, wiecie, nigdy nie wpisujcie sobie tak zwyczajnie w Google na tej zasadzie SUI Wallet, bo kiedyś może być tak, że będzie scam, połączycie się i coś by Wam tam się stało złego. Także dam Wam linka bezpośredniego, z którego sobie to sam pobrałem. No i jak już pobierzecie sobie, robicie sobie ten portfel, to jest powiedzmy dość proste do zrobienia. Ogarniecie sobie, że po prostu trzeba seedy zapisać, adres się zawsze zaczyna od 0, także podobnie jak na Ethereum. No i następnie mamy już tutaj SUI Wallet, otworzyłem sobie go w pełnym ekranie, żebyście go widzieli. No i mamy tak, tutaj mamy adres, tutaj te przyciski jeszcze nie działają, nie działa stake, nie działa send, nie działa buy, z tego co widzę. Tutaj mamy NFT, do których zaraz przejdziemy. No i tutaj mamy historię, tak i szczerze, no jestem w stanie to powiedzieć, że tak to porównać do Solany, jak używałem jeszcze Sollet.io, że po prostu bardzo biedny wallet, który działa, bo już przetestowałem, ale to z wami zaraz jakby wam pokażę, ale no tak jak mówię, na dość wczesnym etapie. Co musimy zrobić? Musimy dołączyć na Discorda SUI. Na oficjalnym Twitterze, tutaj macie Discord /SUI, w sumie sami sobie to możecie wpisać. No i jak dołączycie na ich Discorda, macie już ten portfel, kopiujecie sobie ten adres klikając tu, no skopiowało mi i teraz piszecie tak, wchodzicie na Discorda, weryfikujecie się, wchodzicie na kanał DevNet Faucet i wpisujecie FAUCET i wklejacie swój adres. Jak widzicie, adresy bardzo podobne do EVM-a i wysyłacie klikając Enter. Ja już tego zrobić nie mogę, bo przed chwilą to zrobiłem, to raz na godzinę. Nie wiem, gdzie tu jestem ja. Holo, Alex. No dobra, nie umiem się znaleźć, mniejsza, nie jest to ważne. Ja już to po prostu zrobiłem, dlatego mam tutaj te środki. Te środki są obecnie nic nie warte i nawet jak token wyjdzie, to te 185 tysięcy SUI będzie dalej nic nie warte, bo to są po prostu testowe środki na zabawę, tak pod testnet. Jak już macie te środki, no to teraz co możecie z tym zrobić? No, jak widzicie, na razie nie można send ani receive, nie można nic kupić, nie można nic sprzedać, ale jest już parę rzeczy, które śmiga. Pierwszy to jest Blue Move i to jest właśnie marketplace i na Evmosie, i na SUI. Dlatego to mnie też zaciekawiło, że tutaj Evmos, nie Evmos, przepraszam, pomyliłem właśnie blockchainy, że tutaj Blue Move jest no, na dwóch blockchainach, Zapomniałem, mówiłem, na Aptosie, przepraszam, że Bluemove tutaj współpracuje również z Aptosem, czyli z tym popularnym blockchainem, który już w Polsce, o którym no, prawie każdy nagrał film, więc to ciekawie. No i tutaj również Bluemove działa na SUI, lub przynajmniej będzie działać, bo na razie to są wersje testowe. No i tutaj widzicie, że jestem na SUI, mogę się przełączyć na Aptos, to nie jest ważne. No i klikam sobie Connect, połączyło mnie z portfelem i klikam sobie Mint. Nie widzicie oczywiście mojego SUI Wallet, ale w tym momencie potwierdziłem transakcję, dosłownie tak jak w MetaMasku, nic trudnego. No i w tym momencie bardzo szybko to działa, wymintowałem sobie kolejne NFT, które mogę sobie zobaczyć tutaj. No i jednego z tych smoków mi wymintowało, tych smoków można sobie parę wymintować, odświeżę sobie. Możecie sobie parę tych smoków wymintować, ja się po prostu chcę pobawić, więc sobie z 2 czy 3 sobie wymintuję. O, NFT możecie na przykład wysyłać z tego, co widzę, więc NFT obecnie da się komuś przesłać, ale samych tokenów się nie da przesłać, więc no ja mam dwa smoki, odbieram sobie to właśnie z tego marketplace'u. Następną rzeczą, gdzie możecie sobie potestować, to jest sui/names.com. No i jest to taki SUI Name Service, czyli po prostu skracacie sobie adres. Ja już zakupiłem sobie adres krypto, ale dajmy sobie na przykład bitcoin. Nie wiem, czy będzie dostępny, ale nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. No, widzimy, że już nazwa Bitcoin jest dostępna, niedostępna, że ktoś sobie ją zarezerwował, to ja sobie tym razem nam krypto inwestycje szukam. Jak najbardziej jest dostępne. Kryptoinwestycje.sui. Klikam sobie claim. Kosztuje mnie to 1000 SUI, no ale to nie jest żaden problem, no bo środki są <laughs> powiedzmy za darmo do właśnie takiej zabawy. W tym momencie zakupiłem, wchodzę sobie w swój portfel i patrzcie, dość szybko to działa, na pewno duży plus. Działa to w miarę płynnie. Tutaj jak robiłem, no to odrzuciło mi dwie transakcje, jedną tu i jedną tu. Nie wiem za co, czy jest tu jakiś fail, mover, Abdul. No to jest oczywiście standard, że te faile nigdy nie są podane, wytłumaczone, ale to na MetaMasku jest podobnie, jak o to chodzi. Ale no co, wymintowałem sobie dwa kolejne NFT, no i po prostu mam portfel kryptoinwestycje.sui oraz crypto.sui. Oczywiście potem musicie sobie active name, żeby ten jakby wallet działał, bo obecnie moim głównym jest CryptoSui i pod tym adresem też możecie mnie znaleźć. Z ciekawych rzeczy jest jeszcze projekt SUI Punks, są to jakby chyba pierwsze NFT. No oczywiście nawiązują do zwykłych CryptoPunków, co jest standardem w tej przestrzeni.
Sui Punki, pierwsze NFT-ki, można u nich o whitelistę gdzieś tam walczyć na kiedyś. Ja jeszcze nie ukrywam, nie wchodziłem ani na ich Discorda, nie bawiłem się nimi, ale informacyjnie no mają już stronkę, pewnie będzie mint, jak tylko wyjdzie sieć. No i nie zdziwię się, jeżeli projekt da zarobić, także będzie można sobie tutaj podziałać. No najpierw warto zdobyć whitelistę, ja jeszcze nie, ja jeszcze się tym nie bawiłem, chociaż może jest whitelista za używanie. Jak jest za używanie, to byłoby fajnie, ale no co, trzeba sprawdzić, jak to się mówi. Wklejam sobie, o, no nie jestem zwhitelistowany, no pewnie na ich Discordzie, ale to jest nieważne. No i jakby tak prezentuje się SUI. No myślę, że ciekawy blockchain, warto się moim zdaniem tym pobawić. No i na zakończenie na Twitterze, pierwszy raz z tego korzystałem, stworzyłem listę, taką tutaj, albo nie, zgubiłem ją teraz. Ale stworzyłem właśnie taką listę, a nie, tutaj jest SUI Blockchain, ona jest oficjalnie dostępna, każdy w nią sobie będzie mógł wejść. Obecnie na mojej krypto liście SUI są cztery osoby obserwowane, właśnie SUI Ecosystem, SUI Blockchain Daily, Mysten Labs oraz jakiś ziom, co tutaj niby SUI promuje. No i po prostu będę sobie tutaj z czasem followował osoby SUI. Robię to po to, żeby też po pierwsze nie zaśmiecało mi to głównego Twittera, no bo jednak dużo tych tweetów SUI, no nic z tym i tak nie zrobię. W sensie wiecie, no będzie fajny post, no ale wiecie, co ja z tym zrobię, nie? Że pojawi się post o SUI, no bo zainwestować się raczej nie będzie dało i tak dalej, a jednocześnie chcę mieć po prostu takie coś, że jak kiedyś powiem sobie, no ciekawe co tam słychać SUI, tak wraz w tygodniu, no to jestem w stanie sobie w to wejść i samemu sobie dokładnie wtedy przeczytać. Myślę, że te listy są naprawdę spoko. Zauważyłem to u Piotrka Misiurka, no i chcę właśnie to przetestować też na SUI Blockchain. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie. Możecie wbić na Discorda, pogadamy o tym. Moim zdaniem projekt ciekawy, tak jak mówię, trochę tak czas spędzacie nad zdobyciem wiedzy, no bo tak jak mówię, nic nie możecie tutaj realnie zrobić, przynajmniej obietnicy nie ma darmo, że coś dostaniemy, nie da się ani zainwestować, za testnety nie mamy potwierdzonych airdropów, nie wiemy, czy będą w ogóle airdropy. Na Discordzie pisali, że nie będą, no ale to wiecie, jak to zawsze, zawsze jest. Także no nic tutaj nie ma pewnego, ale moim zdaniem strata 15 minut na ten film, no i potem na następnych 15 na przetestowanie tego i te 5 minut tygodniowo na odczytanie wiadomości, zrobienie może nowych testnetów, myślę, że może kiedyś dobrze, dobrze zapłacić. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich materiałów, gdzie studiujemy w pewien sposób blockchain, a jednocześnie nie mówię wam tych takich technicznych rzeczy, bo po prostu się na tym nie znam, nie ma to sensu. Bardziej staram się tutaj takie mięso wykładać, ale dobra, bo już też przeciągam na siłę, a to jest bez sensu. Do następnego odcinka. Dzięki, hej.